Jeżeli chcemy latać daleko w kosmos, jeżeli chcemy kolonizować chociażby Marsa albo budować duże bazy na Księżycu, musimy zadać sobie jedno dość kluczowe pytanie. Czy w kosmosie będziemy mogli mieć dzieci? Kolonizacja kosmosu będzie możliwa tylko wtedy, gdy w kosmos będą latali nie tylko dorośli, ale całe rodziny, w tym dzieci. Niektóre z tych dzieci będą się rodziły w statkach kosmicznych, na stacjach orbitalnych albo na innych planetach czy księżycach. Temat jest bardzo skomplikowany. Tu nie chodzi tylko o kwestię zapłodnienia, ale mechanizm rozwoju człowieka przed i po urodzeniu w warunkach kosmicznych. To, co dzieje się w zapłodnionej komórce, to, co dzieje się w komórce, która się szybko dzieli, musi być niezwykle precyzyjne. Zła synchronizacja procesów chemicznych lub biochemicznych, biologicznych, to wszystko powoduje, że organizm rozwija się nieprawidłowo albo na bardzo wczesnym etapie rozwoju po prostu obumiera. Na ludzkich embrionach nikt takich doświadczeń w kosmosie nie przeprowadzał, ale na innych zwierzętach, na myszach, szczurach, żabach, jaszczurkach, rybach już tak. Z tych prób wynika, że dla procesu zapłodnienia oraz rozwoju zarodka i embrionu kluczowe znaczenie mają i grawitacja, i poziom promieniowania. Promieniowanie jonizujące jest dla żywych, dzielących się komórek bardzo szkodliwe. Kwanty promieniowania niosą z sobą energię, uderzając w cząsteczki chemiczne je demolują i w ten sposób niszczą na przykład kwas DNA. Na poziomie komórki istnieją co prawda systemy naprawiające takie błędy, ale gdy tych uszkodzeń jest bardzo dużo, naprawa nie jest idealna. Nowe komórki z uszkodzonym DNA są źródłem powstawania nowotworów i błędów rozwojowych. Na Ziemi przed promieniowaniem chroni nas warstwa atmosfery i pole magnetyczne. Na statku kosmicznym nie ma ani jednego, ani drugiego, więc albo statek kosmiczny będzie przypominał czołg, albo na przykład na Marsie habitaty, miejsca, gdzie będziemy funkcjonowali, będziemy musieli budować bardzo głęboko pod ziemią. Niestety grawitacja jest większym problemem. Jej nie da się ani włączyć, ani wyłączyć. Nie potrafimy jej wzmocnić, ani osłabić. Co więcej, nie potrafimy się nijak od niej odgrodzić. Grawitacja na Marsie wynosi niecałe 40% przyciągania ziemskiego. Z kolei na Księżycu przyciąganie to zaledwie kilkanaście procent tego, co mamy na Ziemi. Kilkadziesiąt lat temu na pokładzie jednej z radzieckich sond Kosmos na orbitę wyniesiono klatkę ze szczurami. Po powrocie tych szczurów na Ziemię okazało się, że niektóre samice zaszły w kosmosie w ciążę. Żadna jednak w kosmosie nie urodziła.
Późniejsze eksperymenty Amerykanów polegały m.in. na wysyłaniu w kosmos już ciężarnych samic szczurów. Po to właśnie, żeby mieć okazję, jak wrócą na Ziemię, do zbadania późniejszych etapów ciąży i rozwoju nowych osobników. Okazało się, że rozwijające się w stanie mikrograwitacji szczury często rodziły się z uszkodzonymi elementami serca i źle rozwiniętym uchem wewnętrznym. To były najmniejsze problemy, jakie je spotykały. To właśnie w uchu wewnętrznym znajduje się kluczowy element systemu równowagi, położenia ciała i kierunku ruchu. Jeszcze inne badania przeprowadzali Japończycy, którzy wysłali w ramach jednej z misji na orbitę szczurze plemniki. Po powrocie na Ziemię okazało się, że większość z tych plemników nie potrafiła zapłodnić komórki jajowej, a w tych przypadkach, w których się to udało, zarodki nie rozwijały się i obumierały. Jaja przepiórek na radzieckiej stacji Mir nie rozwijały się normalnie, podobnie zresztą jak jaja salamandr zapłodnionych w kosmosie. Z kolei na świerszczach, nicieniach i muszkach owocówkach mikrograwitacja nie robiła kompletnie żadnego wrażenia. Nie zauważono także, i to jest bardzo ciekawe, wad rozwojowych u ryb, które rozmnażały się na pokładzie promu Columbia. Eksperymentów na różnych organizmach i w różnych fazach ich rozwoju było już wiele, ale w zasadzie nigdy nie przeprowadzono programu naukowego, który dokładnie przyjrzałby się problemowi rozwoju ssaków. Nie chodzi tylko o pojedynczą obserwację, tylko o rzetelny program badawczy, który obejmowałby w zasadzie wszystkie stadia rozwoju, od produkcji plemników i komórek jajowych przez zapłodnienie, rozwój zarodkowy, no i poród. Na tym badania nie mogą się jednak skończyć, bo po to, żeby one miały sens, kolejne pokolenia i ich zdolność do rozmnażania także powinny być pod okiem naukowców. Dzisiaj badacze mogą wysunąć tylko bardzo ogólne wnioski, obserwując efekty, ale kompletnie nie rozumiejąc mechanizmów, czyli tego, co dzieje się na poziomie chociażby genów czy pojedynczych komórek. Te ogólne wnioski mówią, że w kosmosie ssaki nie potrafią skutecznie się rozmnażać. Plemniki są mniej ruchliwe i nie potrafią zapłodnić komórki jajowej, a gdy do zapłodnienia w ogóle dojdzie, wtedy embrion rozwija się w sposób nieprawidłowy i często obumiera. W Langley Research Center w NASA zaprojektowano taki eksperyment, który ma symulować długotrwałe przebywanie w marsjańskich warunkach. Plan jest taki, żeby na orbitę Księżyca wysłać automatyczne laboratorium, w którym w klatkach będą zamknięte myszy. Będzie ich tam przynajmniej kilkanaście tych myszy. Odpowiedni mechanizm obrotowy całego tego laboratorium wytworzy w jego wnętrzu siłę odśrodkową identyczną jak grawitacja na Marsie.
Odpowiedni system czujników, a z pierwszych takich rysunków wynika, że tych czujników będzie kilkaset, w tym 600 kamer, a także możliwość zacumowania do tego laboratorium statku załogowego mają zagwarantować możliwość pobierania próbek i badania kolejnych pokoleń urodzonych w kosmosie gryzoni. MiceHub jest planowany na, ta misja MiceHub jest planowana na około 10 lat, a to w praktyce oznacza, że uda się w ten sposób przebadać kilkanaście, a może nawet kilkadziesiąt pokoleń myszy. Pozostaje jednak tylko jedno pytanie. Czy badanie innych ssaków wystarczy do tego, żeby wysnuwać wnioski dotyczące człowieka, dotyczące tego, jak działa człowiek? Nawet jeżeli badamy ssaki naczelne, tak naprawdę to robimy tylko wstęp do tego, żeby zrozumieć, jak pewne mechanizmy działają u człowieka. Nauka to lubię na Facebooku i YouTubie.